Krzysiek, zanotowałeś dziś prawdziwe wejście smoka. Wszedłeś i strzeliłeś gola. Wydawało się, że na wagę 3 punktów, no ale jak pokazał wynik meczu, niestety tylko na remis. Niedosyt odczuwacie po tym meczu?
No wielki niedosyt, bo mamy mecz praktycznie wygrany, strzelamy bramkę. Mamy 20 minut do końca i powinniśmy ten mecz dociągnąć albo nawet jeszcze strzelić, bo mieliśmy trzy sytuacje po tej strzelonej bramce Łęcznej. No bardzo szkoda, jest wielki niedosyt.
Czy nie wydaje ci się, że być może zbyt bardzo, zbyt koronkowo chcecie wykonywać te wszystkie akcje? Właśnie brakuje tej ostatniej kropki nad i trochę siły przy tych strzałach oddanych, bo właśnie tak jak mówisz, kontrolujecie mecz. Strzałów było 9 do 1 bodajże celnych w statystykach, no a bramka tylko jedna wpadła.
No gdzieś tam myślę, że precyzji bardziej, gdzieś skuteczności pod bramką, bo może nie siła, precyzji, musimy nad tym popracować, wiadomo. Ciężko cokolwiek powiedzieć po meczu tak od razu, bo mamy praktycznie trzy dogodne sytuacje po bramce strzelonej Łęcznej, no i musimy strzelać takie bramki, jak chcemy wygrywać mecz.
W drużynie chyba przygnębienie dosyć duże. Już kolejny mecz nie udało się zgarnąć tych trzech upragnionych punktów. Powiedz, jak będziecie starali się podnieść przed tym meczem z Wisłą Kraków, ponieważ jest to bardzo, bardzo ważny mecz dla wszystkich tutaj.
No na pewno teraz jest wielki niedosyt po tym meczu, ale nie mamy co się załamywać, jeszcze dwie kolejki zostały, musimy z tych dwóch kolejek wyciągnąć jak najwięcej i przynajmniej zdobyć te 4 punkty albo 6. Musimy iść na całość, bo nic nam nie pozostało.